Rozpoczęliśmy Adwent, czas oczekiwania i nadziei na przyjście Pana. Trwa od 3 do 4 tygodni, obejmując zawsze 4 niedziele. Jego liturgicznym kolorem jest fiolet, w trzecią niedzielę zastąpiony barwą różową dla podkreślenia radosnego jej charakteru. Wówczas połowa Adwentu jest już za nami. Władysław Syrokomla wspomina w jednym z utworów o pięknym staropolskim zwyczaju, w myśl którego przedstawiciele poszczególnych stanów społecznych na czele z królem umieszczali na ołtarzu w czasie adwentowych mszy o Matce Bożej, czyli Rorat, świecę, mówiąc: jestem gotów na sąd Boży. Pierwsza część Adwentu, trwająca do 16 grudnia, ma nam przypomnieć prawdę o powtórnym przyjściu Chrystusa na końcu czasów. Nastąpi ono niechybnie, a choćbyśmy nie byli Jego bezpośrednimi świadkami tu na ziemi, nie zapominajmy, że naszym osobistym końcem świata jest nasza śmierć. Ponieważ uwieczni ona nasz stosunek do Boga, Jego przyjęcie lub odrzucenie, winniśmy się na ten moment naprawdę sumiennie przygotowywać. Jak? Co jest sensem życia? Kochać Boga ponad wszystko, a bliźniego jak siebie samego. Druga część Adwentu jest już bezpośrednim, tygodniowym przygotowaniem na obchód świąt Bożego Narodzenia. To rozważanie miłości Boga Stwórcy, która skłoniła Go do stania się własnym stworzeniem, i to tym, które zgrzeszyło i pozbawiło się przez to Jego chwały. Jakiż to fenomen? Wszechmocny Bóg staje się bezbronnym i zależnym od otoczenia i rodziców niemowlęciem. Jak nie odpowiedzieć miłością na tak wielką miłość? Z Ewangelii według świętego Łukasza. Było to w 15 roku rządów Tyberiusza Cezara, gdy Poncjusz Piłat był namiestnikiem Judei, Herod tetrarchą Galilei, brat jego Filip tetrarchą Iturei i Trachonitydy, Lizaniasz tetrarchą Abileny, za najwyższych kapłanów Annasza i Kajfasza skierowane zostało Słowo Boże do Jana, syna Zachariasza, na pustyni. Obchodził więc całą okolicę nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia dla odpuszczenia grzechów, jak jest napisane w księdze mów proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina zostanie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte staną się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże.
W dzisiejszej Ewangelii Kościół ukazuje nam postać i działalność świętego Jana Chrzciciela, proroka przełomu Starego i Nowego Testamentu. Otrzymuje on od Boga słowo, które ma głosić. Ciekawe, jak precyzyjnie święty Łukasz opisuje czas jego publicznego wystąpienia. Piłat, Herod, Filip, Lizaniasz, Annasz i Kajfasz są jakby historycznym tłem dla prorockiej misji świętego Jana. Nie jest ona jego pomysłem na życie, które spędzał, jak wiemy, na pustkowiu, żywiąc się szarańczą i miodem leśnym. W ubóstwie i umartwieniach słuchał Pana i dojrzewał do trudów głoszenia ludziom Słowa Bożego. A głosi je dosłownie, cytując proroka Izajasza. Obchodzi całą okolicę, zadaje sobie trud, wysiłek, by wzywać wszystkich do nawrócenia, zmiany postępowania, uznania potrzeby Bożego przebaczenia. Udziela też chrztu w Jordanie, co jest zapowiedzią chrztu sakramentalnego, który jakby na nowo nas stwarza, przywraca nam Boże dziecięctwo. W czasach Chrystusa i wcześniej znane były oczywiście rytualne zanurzenia i oczyszczenia nakazane przez prawo. Co gorliwsi, na przykład faryzeusze, praktykowali również inne obmycia. Wiemy o tym z Ewangelii. To, co odróżniało od nich chrzest Janowy, to jego jednorazowość. Wskazuje to na pewien radykalizm porzucania dawnego życia, zwlekania z siebie starego człowieka. Święty Jan całym swoim życiem świadczył o potrzebie takiej stanowczości. Ostatecznie człowieka gubi często pobłażliwość wobec siebie. Święty Jan to niezwykła postać, wzór pokory. Na pytanie o swoją tożsamość nie odpowiada wprost. Jak relacjonuje święty Jan Ewangelista, wyznał on, a nie zaprzeczył, oświadczając: ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go: cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł: nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł: nie. Pytali go więc dalej: kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Odpowiedział: jam głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę pańską. Zauważmy, że święty Jan używa wobec siebie zaprzeczenia imienia Bożego, mówiąc: ja nie jestem. To Bóg jest, który jest. Jan zna swoje miejsce, swoją ludzką kondycję, swoją nicość wobec Boga, a uznając to, jest niezwykle pokorny. Co więcej, wobec Chrystusa Słowa Bożego jest tylko głosem. Wiadomo, że ważniejsze jest słowo, które może być przekazane niezależnie od głosu. W innym miejscu Jan świadczy, że potrzeba, by on się umniejszał, a Chrystus wzrastał. To dla niego podjął swoją misję, która dobiega kresu wobec rozkwitu działalności Mesjasza.
Uniżył się do granic i dzięki temu prowadził go Duch Święty. Adam Mickiewicz ujął to celnie. Niech się twa dusza jako dolina położy, a wnet po niej jak rzeka popłynie Duch Boży. Jan, prorok, który chce być tak mały, by tylko Bóg mógł go zobaczyć. Bohater trzecioplanowy, nawet epizodyczny. Ten, o którym Chrystus powiedział, że nie ma większego spośród narodzonych z niewiasty, bo umiał być nikim dla tego, który jest wszystkim we wszystkich. Umiał pojawić się w momencie wybranym przez Boga, jak nieużyteczny sługa z Ewangelii, wykonać to, co powinien był wykonać i zniknąć wtedy, gdy jego życie miało się zakończyć męczeńską śmiercią w obronie nierozerwalności małżeństwa. Męczeństwo, łaska szczególna i najwyższa próba miłości. I on do tej próby dorósł, dojrzał, zdał ją. To niedościgniony wzór tylu cnót dziś zapomnianych lub niedocenionych. Czy ty i ja bylibyśmy gotowi ponieść dziś śmierć za Pana, odważnie patrząc w niebo, wierząc, że to, co nam obiecuje, jest prawdą? I znów Mickiewicz pisze pięknie o męczennikach. Świadek mówi, co widział, mędrek, co się zdało. I stąd między mędrkami męczenników mało. Jan Chrzciciel był prawdziwym świadkiem tego, który go powołał do misji prorockiej. To on sam, rozpoznawszy w Chrystusie Mesjasza, wskazał go swoim uczniom, jakby ich przekierował, wiedząc, że sam ich już więcej nie nauczy, że mają stać się pańskimi uczniami, apostołami. Nie zatrzymywał ich przy sobie i miał odwagę powiedzieć im o Bogu. Drodzy, ile w nas egoizmu w różnych postaciach, ile niechęci do rozmów na tematy Boże, a nawet do pojedynczych wzmianek o Bogu. Jeden ze świętych miał zasadę, by rozmawiać tylko z Bogiem i o Bogu. Takiego radykalizmu, którego przykład dał też święty Jan Chrzciciel, my nie rozumiemy. A ustawienie życia w Bożej perspektywie wszystko zmienia, nawet jeśli nie od razu. To Bóg prostuje nasze pogmatwane ścieżki, wypełnia doliny grzechów i wad, wyrównuje góry i pagórki wysokiego mniemania, egoizmu i pychy. On nas uświęca i pozwala ujrzeć zbawienie. Raz jeszcze nasz wieszcz Mickiewicz. Człowiek święty jest równie jak Stwórca bogaty, bo Stwórca z nim podziela wszystkie swoje światy. To wszystko na dziś. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków na naszym kanale. Do zobaczenia z Panem Bogiem.